Przez jednych uwielbiane, przez innych wręcz przeciwnie. A o czym mowa? O trendach. A jeżeli rozmawiamy o trendach, no to warto wspomnieć też o takich, których naprawdę możesz być pewien. Czyli takich, które w perspektywie kolejnych lat nadal będą świetnie wyglądać. Upływający czas nie będzie miał dla nich większego znaczenia. Bo prawda jest też taka, że wśród całej masy trendów naprawdę można znaleźć takie, które zostaną z nami na dłużej. I dzisiejszy odcinek będzie właśnie o tym, o długoterminowej inwestycji w świetny design. Jak jesteś tu po raz pierwszy, to cześć, jestem Kaja, uwielbiam świetny design i nowoczesne technologie. A jak jesteś już ze mną dłużej, to też cześć, fajnie znowu Cię tu widzieć. Mam nadzieję, że będziesz dobrze bawił się podczas tego odcinka. Jeżeli chcesz wesprzeć mój kanał, to zostaw łapkę w górę pod filmem, a jeżeli jeszcze go nie subskrybujesz, to będzie mi bardzo miło, jak to zrobisz. No to co? Zaczynamy! Możesz być absolutnie pewien, że jeżeli wybierzesz neutralną paletę kolorystyczną do swojego domu, to jesteś w domu. Będzie się ona prezentowała świetnie przez kolejne lata i nieważne, czy kolorystyka ta będzie dotyczyła ścian, podłóg, mebli czy jakichś dodatków. Tak naprawdę im więcej tych rzeczy będzie w tej kolorystyce, tym lepiej. Neutralne kolory to opcja niezwykle ponadczasowa. Powoduje, że wnętrze staje się bardziej wyrafinowane, dużo bardziej eleganckie. Jest to klasyka gatunku i też gwarancja na to, że zarówno Tobie nie znudzi się to tak szybko, jak również i tak szybko nie wyjdzie z mody. No, nie wspominając już nic o tym, że neutralne kolory są najbardziej przyjazne dla naszego budżetu. A dlaczego? Bo kiedy chcemy dokonać jakichś zmian we wnętrzu, to zmiany te będą nas po prostu dużo mniej kosztować, bo nie będziemy musieli w domu tym robić jakichś wielkich rewolucji. Neutralne kolory to zdecydowanie najlepsza wnętrzarska baza, bo tak naprawdę pasują do wszystkiego. Do każdego innego koloru, który na przykład po czasie zamarzy Ci się, żeby wprowadzić do danego pomieszczenia. Dokładnie taka sama zasada dotyczy bieli. Ja wiem, ja naprawdę wiem, że duża część z Was nie znosi tego koloru, bo uznaje go za zimny, za totalnie przereklamowany i też nudny. No, ale prawda jest też taka, że klasyka gatunku zawsze się obroni i właśnie ta klasyka jest tym, co jest modne zawsze. I na przestrzeni lat wśród tych wszystkich chwilowych trendów, jakichś różnych wariacji kolorystycznych, bo pamiętajmy o tym, że co roku Instytut Pantone wypuszcza kolor roku. I tak naprawdę w bardzo wielu latach, mimo tego, że te kolory były ogłoszone, no wcale nie zrobiły jakiejś spektakularnej furory w świecie wnętrzarskim. Ja osobiście biel uwielbiam i uważam, że absolutnie żaden kolor nie jest tak ponadczasowy i tak uniwersalny jak właśnie kolor biały. A teraz, żeby jeszcze bardziej zobrazować Ci sytuację. Popatrz chociażby na swoje jakieś stare zdjęcia z jakichś ważnych uroczystości. Czy widząc na przykład stylizację na niektórych z nich, no nie masz trochę takiego poczucia obciachu, że to, co miałeś czy miałaś na sobie, co było wtedy niesamowicie modne, no teraz już wcale tak ekstra nie wygląda? A można byłoby też rzec, że jest lekko kiczowate? No i właśnie to jest dokładnie ta sama zasada. Prostota i klasyka gatunku zawsze się obroni. Dlatego są na przykład osoby, o których mówimy, że są ikonami stylu, które żyły na przykład kilkadziesiąt lat temu, a których kreacje nadal robią ogromne wrażenie. A dlaczego? No głównie dlatego, że były one proste, były eleganckie, nie posiadały jakichś wymyślnych udziwnień I były też w odpowiedniej kolorystyce. Dlatego moja rada jest taka. Zawsze miej z tyłu głowy to, czy rzecz, którą wybierasz, będzie się ładnie starzeć. I czy zależy Ci też na tym, żeby Twoje wnętrze w perspektywie kolejnych 5, 10 czy też 15 lat nadal wyglądało tak samo świetnie. Jeśli tak, to kieruj się tymi zasadami. Jeśli jednak nie, bo na przykład lubisz modę, lubisz trendy i ciągłe zmiany, to pomiń ten punkt pierwszy i od razu przejdź do drugiego. Przedmioty, które mają czyste, proste linie. I nieważne, czy są to kwadraty, prostokąty, czy przedmioty, które są okrągłe bądź też owalne. Takie, które w jakimś stopniu są bardziej symetryczne. Na przestrzeni ostatnich lat mogliśmy zauważyć bardzo dużo dodatków, które posiadają nieregularne, organiczne kształty. Dużo różnorodnych krzywizn i też załamań. I o ile naturalne, organiczne kształty są bardzo fajnymi dodatkami i elementami we wnętrzu, bo nawiązują one do natury, do czegoś, co jest nam bardzo bliskie, bardzo przyjazne, kojące i też powoduje poczucie relaksu, o tyle duża ilość takich elementów we wnętrzu, no niestety nie będzie się wcale dobrze starzeć i w perspektywie kolejnych lat przestanie już być tak modna, jak jest obecnie. A dlaczego? Bo trend ten jest bardzo mocny już jakiś czas i mam wrażenie, że będzie bardzo podobnie, jak było w przypadku podwieszanych, falowanych czy też okrągłych sufitów, o których mówiłam już w tym odcinku. Więc jeżeli jeszcze nie miałeś okazji, żeby go zobaczyć, to tutaj zostawiam Ci do niego link. Bądź też jak to było na przykład w przypadku łuków we wnętrzach, które, no umówmy się, miały oczywiście swoje lata świetności, ale później na bardzo długie lata w ogóle zniknęły z wnętrzarskiego świata. Tak samo jak boazeria odeszła w zapomnienie, tak samo łuki na długi czas przestały być pożądane. I teraz, żebyśmy dobrze się zrozumieli. Nie chodzi o to, żeby nie kupować żadnych okrągłych czy też owalnych przedmiotów, które mają te nieregularne kształty, ale o to, żeby nie decydować się na duże elementy, które są utrzymane właśnie w takiej stylistyce. Na przykład kanapy, stoliki kawowe, duże lustra czy też stoły. Jeżeli te duże elementy będą zachowywały bardziej prostą i też bardziej klasyczną formę, tym zdecydowanie lepiej. Ja jestem zwolennikiem, żeby te wszystkie nieregularne obłości wprowadzać w dodatkach, bo wtedy pięknie zmiękczają one nam przestrzeń, powodują, że wnętrze jest bardziej różnorodne, nabiera też charakteru, no i zdecydowanie dłużej wygląda świetnie. Okrągły stolik kawowy, a ten, który ma nieregularne kształty, to dwie zupełnie inne rzeczy. Ten po lewej przez wiele lat będzie wyglądał świetnie, ten po prawej natomiast stosunkowo szybko niestety przestanie być już tak pożądany. No dobrze, a co w takim razie z tym popularnym od kilku lat złotem? No moim zdaniem złoto nadal będzie miało się całkiem dobrze w kolejnych latach. Co prawda uważam, że jego ilość powinna być dosyć mała we wnętrzu i porównałabym to do mojej teorii, którą bardzo często wygłaszałam już na kanale, która dotyczy marmuru, który osobiście bardzo lubię, Ale lubię go tylko wtedy, kiedy nie ma go zbyt dużo we wnętrzach i tylko wtedy, kiedy jest to naturalny kamień. Więcej o samym marmurze i moich radach oraz przemyśleniach z nim związanych możesz posłuchać m.in. w tych filmach. I dokładnie takie samo wrażenie odnoszę w przypadku złota. Jeżeli umiesz zachować zdrowy rozsądek i nie przesadzać z jego ilością we wnętrzu, no to po raz kolejny jesteś już w domu. Złoto wygląda szlachetnie, ale tylko takie, które ma odpowiedni odcień. Zresztą w tym odcinku pokazywałam, jak wygląda kiczowaty kolor złota, no i takiego koloru absolutnie należy się wystrzegać. Koniec, kropka. Ja jestem jak najbardziej daleka od tego, żeby dosłownie wszystkie dodatki w domu były złote. Złoto przepięknie komponuje się na przykład z bielą, z szarością, z beżem, z brązem, no z wszystkimi neutralnymi kolorami, o których mówiłam już w pierwszym punkcie. Więc naprawdę spokojnie możesz łączyć te kolory ze sobą i gwarantuję Ci, że będzie to wyglądać świetnie. Naprawdę nie wszystkie dodatki w Twoim domu muszą być złote, jeżeli to złoto chcesz i jeżeli to złoto lubisz. Zresztą mam też takie wrażenie, że właśnie wtedy, kiedy tego złota jest niewiele we wnętrzu, to właśnie przez to staje się ono bardziej charakterystyczne i bardziej eleganckie, bo całe wnętrze nie jest tym złotem po prostu przeładowane. Nie wygląda to jak pałac. I po raz kolejny potwierdza się moja teoria, że umiar jest kluczowy, żeby stworzyć piękne i ponadczasowe wnętrze. Dlatego reasumując, złoto zdecydowanie tak, ale tylko z umiarem. Na pewno duża część z Was zauważyła ostatnio sporą popularność płytek, które mają nierówne ranty, które wyglądają tak, jakby były robione ręcznie. I część z nich to faktycznie wyroby handmade, a część to stylizowane na handmade. Jest to mocny trend, który również utrzymuje się na rynku wnętrzarskim już od jakiegoś czasu i on zdecydowanie nadal będzie się na nim świetnie utrzymywał. Takie płytki wyglądają przepięknie na przykład w kuchni, w tak zwanym backsplashu, czyli w przestrzeni pomiędzy górnymi i dolnymi szafkami, czy też na przykład w łazience. Mogą one być w wersji matowej, czy też w wersji z połyskiem. Ale mówimy tu o płytkach jednobarwnych, tych monochromatycznych, nie o tych, które są malowane i też bogato zdobione, bo moda na te płytki już zdecydowanie przeminęła. Przez to, że ich faktura jest nierówna i też niejednorodna, tak samo jak i ich krawędzie, daje to bardzo piękny i też bardzo oryginalny, przyjazny w odbiorze design. Można też wysnuć taki wniosek, że wszystko to, co jest proste, co jest gładkie, co jest jednobarwne, monochromatyczne, zdecydowanie dłużej utrzymuje się w trendach niż coś, co jest bogato zdobione, bo konkretne wzory dużo szybciej się ludziom nudzą i one też dużo szybciej z tej mody po prostu wychodzą. Klasyka gatunku, czyli drewno, które w budownictwie, w architekturze jest tak naprawdę od zawsze. I od zawsze w mniejszym bądź też w większym stopniu podlega pod trendy. No, mniej więcej w okresie 2005 czy 2007 roku bardzo popularne były ciemne podłogi wenge, tak samo jak parkiet przemysłowy. Później nadszedł czas podłóg jasnych, w tym również i tych bielonych, które miały nadawać pomieszczeniu świeżości i lekkości. No i też z typowo praktycznego punktu widzenia są one 1000 razy lepsze niż te, które są bardzo ciemne. Ale przecież drewno to nie tylko To również liczne meble czy też dodatki. A w związku z tym drewnem warto zauważyć też, że od kilku lat coraz chętniej i też coraz częściej w różnych aranżacjach i w różnych projektach pojawia się drewno ciemniejsze, które ma nadawać wnętrzu bardziej wyrafinowanej, bardziej eleganckiej formy. W przepiękny sposób łączone jest ono również z tymi jasnymi odcieniami dla ciekawszego zróżnicowania designu konkretnego pomieszczenia. I o ile oczywiście jasne drewno nadal będzie świetnie wyglądało we wnętrzach, o to nie ma się co bać, ale uwaga! Nie to, które jest zimne, które jest bielone, bo ten trend już przeminął. To tak naprawdę coraz częściej, też coraz chętniej będzie wybierane drewno, które jest nieco ciemniejsze. I ono w kolejnych latach będzie się świetnie utrzymywało we wnętrzarskim świecie. Rzeczy vintage, a głównie łączenie starych elementów z tymi nowymi. Ten trend również możemy zaobserwować już od jakiegoś czasu. Ludzie coraz chętniej wykorzystują stare elementy we własnych wnętrzach i bardzo ciekawie łączą je na przykład z tymi nowymi. Trend ten jest genialny, jeżeli chodzi oczywiście o kwestie ekologiczne i środowiskowe, bo starym rzeczom dajemy nowe życie. Po drugie, dzięki temu w naszym wnętrzu możemy mieć takie przedmioty, których naprawdę nikt inny nie ma. Przez to wnętrze bardzo mocno zyskuje na atrakcyjności i też na oryginalności. Nie pójdziesz do pierwszego lepszego sklepu, nie kupisz danej rzeczy tylko dlatego, że ona Ci się bardzo podoba. To są rzeczy, które są wyszukane, często są też jedyne w swoim rodzaju, przywiezione z jakichś dalekich podróży i przez to właśnie nabierają one jeszcze większej wartości. Ja od jakiegoś czasu naprawdę zakochałam się w starociach i uważam, że nawet w nowoczesnych wnętrzach potrafią one wyglądać obłędnie. Poza tym, mam też chyba taką przypadłość, że lubię mieć rzeczy, których nikt inny nie ma lub też bardzo mała ilość osób je ma. I bardzo doceniam to, że są takie wnętrza, które są w tego typu rzeczy wyposażone. Ten element niedostępności danego przedmiotu jest właśnie tym, co jest tak bardzo ekscytujące. Trzeba się nachodzić, trzeba się naszukać, nakombinować, nastarać, żeby koniec końców móc mieć coś, co wygląda pięknie i co jest też jedyne w swoim rodzaju. Dlatego jest to trend, który na 1000% utrzyma się przez kolejne lata. To jest inwestycja, która każdego roku nabiera jeszcze większej wartości. Często nie tylko tej materialnej, ale też i tej sentymentalnej. Czy jest coś, co Twoim zdaniem nadal będzie świetnie wyglądać w naszych domach pomimo mijającego czasu? Napisz o tym w komentarzu pod filmem. Daj znać, jak podobał Ci się ten odcinek i czy chciałabyś, chciałbyś przegląd konkretnych rzeczy, które szybko wyjdą z tej mody. Ja się już żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!